O, U jeden jesteśmy. O, U dwa jesteśmy. Bongo! Bongo fucking Jackson. Ty, Carbo.
Mm.
A ja nie mam nożyc do metalu przy sobie?
Nie wiem.
Chyba trochę mam.
Nie masz, przeszukiwałem cię.
No chyba trochę mam.
Nie masz.
Chyba trochę mam.
Chyba nie masz.
A chyba trochę nie mam.
Chyba nie masz.
No chyba nie mam.
No chyba nie masz.
Bongo to jest ta osoba, która powinna zdawać ustną maturę co tydzień, kurwa, profilaktycznie.
Nie, no nie. Bongo jest koksem. O!
Powaga na Radio Fungineer.
Fun Engineer! Powaga. Hej ho.
Hey, brother.
Hey, bro. I witam serdecznie, Siwa Pieczara News, Erwin Knuckles, Nicolo Carbonara dzisiaj eskortowani do więzienia. Nicolo Carbonara, co odpowiadasz o tej sytuacji?
Jest chujowo, ale stabilnie. Ja
Dziękujemy bardzo serdecznie. Dzisiaj mijamy ten Candy Box. Cóż za kreatywny baner reklamujący naszą lokalną czekoladę. Zrywający mężczyzna opakowanie w tym momencie spada niemalże z banera. Bardzo kreatywne. Kto to zrobił? No na pewno nie P D, bo pamiętajmy, że trzeba kreatywną rzecz zrobić. No więc jedziemy dalej przez tunel G O H, Great Ocean Highway. Cóż za piękny teren wokół nas, zachód słońca na lewo i widzimy jacht, widzimy jacht jutro, nie tylko jeden, prawdopodobnie kilka będzie więcej. O kur... arma krzaka. Nice, dobrze!
Kierowca down, kierowca down.
Ha, kierowca down.
O nie, kur... pojedzie do rzeki.
Dobrze, dobrze.
Nie, nie. Yy, przepraszam, panie władzo, czy otwarte są drzwi z tyłu? Panie władzo, czy otwarte są tylne drzwi?
Milczenie oznacza zgodę.
Jakby mógł pan odkluczyć autko, my tu sobie butem otworzymy, co? Rozumiem.
Poczekamy, zobaczymy. O, biegnie.
Tak się składa, zebraliśmy tu pełną ekipę, która się was wpierdoli za trzy. Chwila, dzwonię.
Krowa, przeproś tą lampę.
Nie, ruro.
Chwila. Dawaj teraz, no! Twój moment.
Do góry.
Pastor się podda.
<laughs> Nie, nie, nie. Młody, ja powiedziałem, zbierz ekipę.
To była ta ekipa?
Czy ty naprawdę wziąłeś purkera i krowę i myślałeś, że to jest grupa operacyjna, kurwa?
Tak.
To nie było więcej osób, no.
Ja się poddaję.
Ja pierdolę, młody.
Krowa lampy nie ma.
Wyszło głupio.
Wezmę, wezmę cię na szpital, młody.
Wyszło głupio.
Prawda jest taka, że nabiję w mój samochód, dlatego go teraz naprawiam, ale ich zgubiłem. Czekam na was, wy do mnie dojechaliście, więc to...
Zgubiłeś, bo ich rozpierdalać zaczęliśmy.
No tak! No to zgubiłem czy nie zgubiłem?
No zgubiliśmy ci ich, masz rację.
No tak.
Halo, jesteśmy na...
Mogę mieć prośbę? Nie chcę.
O, gonią cię, no to chuj, ja Erwina pilnuję.
Tak.
<laughs> No to nie, to niech cię gonią.
Ym, jak już ten pojedziemy na Mochilie, wszystko się skończy,
No.
Nadkolownik, dzwoń do Matiego.
to pójdziesz do fryzjera, okej?
Wiesz co? Tak, pójdę do fryzjera.
Okej, dziękuję.
Ktoś tu podjechał. Na go.
To lokalny, odpierdala szajs. Zobacz lokalnego.
Carbo napierdalają.
Carbo napierdalają, to zaraz mu pomożemy.
Karolinko, gdzie jesteś?
Co robi ten pojazd lokalny, powiedz mi? Jaki jest jego plan?
Przyjechał po ciebie.
Po mnie przyjechał?
Po ciebie.
Wyszedł i uciekł. I teraz przepierdala się przez mur.
Carbo nie odbiera. Weź zostań chwilę z nim, może
Biegnie.
Dobra, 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 dobra. Ja z nim zostanę spokojnie.
Złe zachowania, które prowokują policję do takich, a nie innych zachowań. Sytuację, A za chwilę jedzie do swoich kolegów.
O.
I trzech innych myśli, że on potrafi to zrobić lepiej, nie?
Ale zajebiście wygląda. No.
Każdy czuje się od siebie lepszy.
Piąteczka.
Tak.
Coś o sobie i dlaczego miałbyś tu pracować? Proszę bardzo.
Ja nazywam się Logan Kokaina, pseudonim artystyczny Kizo i szukam roboty.
Okej, dwudziestka piątka. Kilka słów o sobie i dlaczego miałbyś tu pracować.
David Card, oczywiście umiem powiedzieć ubu.
Mhm.
Zaprezentuj.
Zaprezentuj.
Ubu.
Też umiem.
Proszę.
Tak, umiem.
Zaprezentuj.
Okej.
Okej, okej, okej.
Dwudziestka piątka do lobby, piątka za drzwi.
Piątka podaj numer.
Piątka za drzwi. No co ty, piątka robi za bardzo złamane jak hentai.
Nie, no
Dwudziestka piątka, zapraszam do lobby, drugi etap. Piątka, no niestety.
Kurwa.
<laughs> No kurwa. Czasami nie wyjść. No czat, piątka jest O P, co wy pierdolicie? Dobra, piątka, jeszcze raz zrobisz to U W.
Ta? Dobra.
Przemyślę cię, piątka. Spisz jego numer, kuj. Szóstka, zapraszam. Kurwa, szóstka. Blasz, to jest twoja ostatnia szansa, żeby wbić się do main składu. Nie spierdol tego.
Tak nie wiem, żeby z piętnaście osób chyba było, nie? Bo
Tak, Waski. Tak, tak. piętnaście osób. Nie, wiesz co?
Fajny design, dużo kotków.
Idealnie osiemnaście.
Tu koty normalnie chodzą, tutaj widzę jakieś poduszki, leża, takie wielkie jedno.
Blasz, naprawdę chcę nastawić i wykalibrować sobie mózg, żeby cię nie wyjebać stąd.
kota.
Nie zmarnuj tego.
No to ja idę pytać drugą
Heidi.
Ta,
część.
Zrobisz pierwszy etap rekrutacji do końca z Vasquezem? Potrzebujemy osiemnaście osób do drugiego etapu. I z Karbą może być. Halo!
Witam, chciałbym pracować w kawiarni.
Zapraszam do kolejki. Tak, przeciwieństwo Karolinki, dokładnie.
Okay.
Wygadani, żadnych gangsterów, którzy przychodzą i mówią siemano, siemano. Wiadomo.
Okay.
Albo nie, bo Heidi jest chora, kurwa. D G, robisz to.
No ale...
Wypierdolone mam, że masz coś innego do roboty. Twoim taskiem na dzisiaj jest U W Cafe. Słuchaj, ja to załatwię. <laughs> Z kim trzeba porozmawiać? Zwalniam cię z dzisiejszych obowiązków. Ro no to kuj, słuchaj. On musi kurwa rekrutację zrobić.
Nie, nie ma, nie ma, nie, Nie, nie ma zgody!
On, ale słuchaj, czy U W Cafe jest skończone?
No nie, no ja
Nie, bo nie ma pracowników.
no.
Takich osób potrzeba więcej. Krowa. Potrzeba więcej ludzi, którzy są nie z krajmu aż takiego, a są barwni.
Chodź, Gigi, pokażesz nam to, co chcesz nam pokazać od pół godziny.
Poka D G, wsiadaj.
Okej, jedziemy.
No, gdzie jedziemy?
Jedziemy na Forum Drive.
Forum Drive, doskonale wiem. Nie wiem, co myślisz, kuj, o pierwszym etapie?
Dobra. Słuchaj.
Jest git.
Skręć w prawo.
Dobra.
Powiem ci tak, czuję się...
Za dwieście metrów skręć w prawo.
Powiem ci tak, naprawdę...
Za sto metrów skręć w lewo.
Kurwa.
Skręć w lewo. Miejsce docelowe będzie po lewej stronie.
O kurwa, maszt! Widzisz maszt?
Widzę.
pięć G!
To jest nasłuchiwacz, on nasłuchuje dźwięków strzałów i automatycznie reportuje do funkcjonariuszy policji.
To jak go wyłączysz, to nie ma reportu o strzałach?
No z tej okolicy.
Aha!
Z okolicy, w jakiej on y, działa.
Kurwa, operacyjny menel do U W Cafe. Kurwa, hakuje. O, wężyk! Zrobiłem, zrobiłem, bo jestem hackermanem.
No dobra, to teraz możemy zrobić sztuczkę.
Dobra.
Ma, macie y, broń?
Mam.
Ała, nie! A,
I co teraz?
a, nie wiadomo. A!
Czekaj, zadzwonię do mojego korumpa. Ej!
Wyłącz tą muzykę, Suzan.
No co tam, co tam, co tam?
No co tam właśnie?
No co tam? Nic u ciebie?
To jest najgorsze.
Nic się nie dzieje?
Właśnie mało się dzieje, w sumie to się wkurwam na korwetę, która się ślizga jak szmata, kurwa, po podłodze.
On po prostu
Na kurwa jest.
Bo ja właśnie strzeliłem, ale wy o tym nie wiecie.
okay.
<laughs> Nie. Nie.
Co? Ale jak strzeliłeś, Amor?
Bardzo dobry manewr. Policja nie wiedziała o tych strzałach. Karolinka.
Uwielbiam koty, są to wspaniałe stworzenia. Codziennie przed snem puszczam sobie miauczenie, wersja godzinna, po prostu wspaniałe stworzenia, dlatego powinienem pracować. Mam nawet kota, więc mógłbym go tu przyprowadzić.
mhm.
Mruczek.
No.
Wróczek. Co myślisz, Kui, o dwadzieścia pięć?
Obu, o domu chciałbym numer.
Weź numer i dowód. A dziewiątce niestety dziękujemy. Cadek. Dziękujemy dwadzieścia pięć.
Ale dziewiątka był nawet godny.
Był godny.
Yy, wizytówka, wizytówka, bo będziemy dzwonić.
Labo, weź dwóch ostatnich z dołu.
weź labo.
Mam, mam, nie, Mam V I P a.
Dobrze.
Proszę.
Karolinka, siadaj. Karolinka, jak jeszcze raz mi zawiniesz te ręce w ten pierdolony rulon, to cię odholuję. Dziękuję. Siadaj.
Cześć, Karolinka. Cześć.
Karolinka, czemu chciałabyś pracować w U W Cafe?
Daj usiąść.
Ona pewnie powie, że nie chce.
Ja nie wiem.
Ja pierdolę.
Rozmawiałyśmy o czymś. Nie ma słowa Poczekaj, poczekaj.
Nie, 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 nie. Proszę bardzo, przeprowadź Heidi rozmowę. Ja stanę obok.
Karolinka, rozmawiałyśmy ostatnio, że nie ma w twoim słowniku teraz słowa nie wiem.
Usiądź na fotelu. Karolinka, co mówiłem o rulonie z rąk?
I odruloluj
Bo cię będzie trzeba odholować, Karolinka.
Karolinka, bo ci je, no.
Jak to jest, że ona częściej zawija ręce w rulon niż mówi słowo? Wychodzę, kuj, wychodzę, kuj, wychodzę, kuj. Jak jeszcze raz ten rulon z ręką, to, to musi być specjalnie, widzowie.
No jej się jeszcze chomik na kołowrotku nie rozpędził w głowie, a wy już ją wyrzucacie.
Nie, nie, ja nie wyrzucam nikogo. Nie wyrzucam nikogo.
no poczekaj, Tato, niech jej się chomik rozpędzi.
Zaraz będą ręce robione, czat.
no, no, Pomyśl, Karolinka, i powiedz nam, czemu chcesz tu pracować. Hm?
Um.
Mhm. No, dlaczego? A chciałabyś w ogóle tu pracować?
Nie.
Ja ale zaś się zaje po prostu kuj. Kurwa, to jest po prostu slot waste. Nie wiem, już bardziej kurwa tego nie mogę powiedzieć. A ludzie, ludzie w kolejce umierają za to, no po prostu.
Nie, nie, czekaj, ja muszę powiedzieć tę historię.
Ludzie stoją w kolejce, czat.
To ja.
Weź kurwa kuj od niej wizytówkę.
Labo znalazł dziewczynę, ale słodko.
A,
Karolinka nie może mówić, a Labo oddychać.
Witam.
Witam.
Blusz, y, przypominam, że przed wejściem były robione testy antydopingowe.
Dobrze, Blusz.
Nie przeszedłem.
Blusz.
Wykryto T H C.
Dlaczego chciałbyś pracować w U W Cafe? Szczerze.
No to ta, szczerze?
Powiedz szczerze z ze środka serca.
Ogólnie to mam doświadczenie. Obejrzałem trzy anime o tematyce Neko kawiarenki i ogólnie czuję, że się w tym odnajdę. E, no i co tam jeszcze? E, no i widać, że strój mam fajny nawet. O, ładne mankieciki.
Pamiętaj o moich protipach.
Pierwsza, ja, ja nie chciałem tego mówić głośno, ale dlaczego to jest pierwsza osoba na etapie drugim, która powiedziała, że chce pracować w U W Cafe, bo ogląda anime? Blasz musiał przyjść, żeby to powiedzieć. Przecież jest tak obvious. Gratuluję, Blasz. Będziesz zatrudniony. Weź od niego numer.
No i łatwo.
E dwadzieścia cztery.
Jeszcze dodaj
Jestem Thomas White.
Przekonaj.
I moim pomysłem jest, aby daniem głównym był deser podawany w naczyniu w kształcie kota z napisem oczywiście U W Cafe. Byłoby to brownie z delikatną posypką różową oraz z rurką z kremem. I wymyśliłem sobie, jeszcze z tyłu głowy mi przeleciało takie hasło reklamowe. U W Cafe, U W Cafe, ty dobrze wiesz, gdzie dzisiaj zjesz. Myślę, że jestem y, idealnym kandydatem na to stanowisko, ponieważ lubię rozmawiać z ludźmi, uwielbiam gotować i jestem towarzyski i przyjazny.
So bad.
Otwiera buzię i się nie zacina.
Bez kitu.
Powiedz słowo?
Ale tak ten?
Tak,
Tak.
Mhm.
tak,
Tak z głębi duszy.
Tak namiętnie.
Y...
Możesz też ara ara, jak chcesz.
Kurwa, stresujące to.
No śmiało, raz i
Dawaj, no stary, no.
U W?
Git, bierzemy cię.
Dobra.
Dawaj numer.
Jesteś wygadany pod, nawet pod presją, więc jest okej. Weźmy numer.
Numer nie Czekaj, skąd ty pochodzisz?
Numer, kurwa. Dobrze. Thomas White.
Pokaż ty pochodzenie. Pokaż czy jest ten dowód.
Rare. Rzadkie obywatelstwo, kurwa. Ja mam mityczne.
Ty, ja Wiem, nie, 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 ja wiem czemu on jest rzadki, bo się nie zacina.
Bez kitu!
No.
Dobrze, pasujesz. No przynajmniej jest, obywatelstwo jest. Zapraszam wszystkich pod drzewko różowe. E, dziękujemy wszystkim, którzy się dostali. Kuj będzie się kontaktował es em esowo. Jak na razie e, zamykamy rekrutację. Ci, którzy się dostali, gratuluję. Ci, którzy się dostali, sadek. Dziękujemy wszystkim za uczestnictwo.
Ale to, Proszę pana.
Gruby. Wiadomo, żebyś wpierdalał wszystko z kuchni.
No A ja... Nie, no jak to tak? Ale klientki by przychodziły tylko dla mnie.
Mam w sobie moc niezwykłą, mogę użyć jej, gdy chcę. Mam wrażenie, że odjebałem. Boli mnie opierdoli za ciągłe propfiksowanie, bo sam sobie ujebałem w głowie, że nie można przenosić. Na, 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 na.